PiS rozpoczyna walkę o trzecią kadencję, między innymi o tym w raporcie dnia. Dobry wieczór, Marta Budzyńska, zaczynamy. Sporo pracy także przed opozycją. Czy da się podzielić odmiennym podejściem do sprawy Jana Pawła drugiego? Czy pakt senacki przetrwa po takiej burzy w Sejmie? Mobilizacja w Prawie i Sprawiedliwości. Politycy partii rządzącej ruszają w Polskę i zapowiadają serię spotkań z Polakami. Prawo i Sprawiedliwość zaprezentowało też spot wyborczy. W krótkim materiale mocno wyeksponowana jest polska przyroda i Beata Szydło. Na reakcję opozycji na te zapowiedzi nie trzeba było długo czekać. Posłuchajmy. Na spotkaniach polityków z wyborcami pojawia się jeszcze jeden temat. Wczorajsze orędzie marszałek Sejmu i uchwała w obronie dobrego imienia Jana Pawła drugiego gorącej dyskusji nie kończą. Wręcz przeciwnie, opozycja zarzuca PiSowi próbę zawłaszczenia pamięci o papieżu. To czas na szczegóły prognozy pogody. Marek Horczyczak razem z Państwem.
Witam serdecznie.
No tak nam się trochę Polska dzisiaj podzieliła. Na górze śnieg, na dole piękne słońce, tu e, walka ze śniegiem sypiącym w oczy, tutaj ze słońcem e, e, świecącym po oczach.
Już niedługo. Już niedługo.
A,
Już <laughs> za chwilę wszyscy będziemy walczyć.
ze śniegiem.
Ze śniegiem, ze słońcem, z wiatrem, z ciśnieniem, z temperaturą, cóż jeszcze, z oblodzeniem, wszystko, co <laughs> tylko można wymyśleć.
Myślałam, że ze słońcem. Okej. Ale ta wiosna już niedługo powinna do nas przyjść.
To wiosna. To tak ona wygląda, tylko u nas. Ona tak wygląda.
Aha.
<laughs> Gdzie indziej jest ciepło i będzie jeszcze cieplej. No zobaczmy, co się będzie działo u nas. Nadchodząca noc. Sporo niebezpieczeństw. Najcieplejszym i takim wiosennym y, zakątkiem y, w związku z temperaturą będzie Podkarpackie, Lubelszczyzna i tutaj przez najbliższych kilka dni rzeczywiście będzie ciepło, więc jak coś będzie padało, to raczej będzie to deszcz. Ale im dalej na północ czy na zachód już będą się pojawiały zmiany, dlatego że w zależności od tego, jak ta zatoka niżowa i potem wyż będą się ustawiały, czy bardziej południkowo, czy bardziej równoleżnikowo, no to tak się będzie przesuwało to ciepłe i chłodne powietrze. Tutaj cały czas chłodno, zero, minus dwa, w związku z tym opady śniegu, deszczu ze śniegiem, opady marznące. No i co jutro? Jutro na wybrzeżu jeden dwa stopnie, silny, porywisty wiatr, deszcz ze śniegiem, na drogach ślisko. Suwalszczyzna, Mazury w dzień dwa stopnie, ale nad ranem przy takich opadach, a te opady będą się pojawiały, będzie bardzo ślisko. Wiatr tro, bardzo niebezpiecznie.
Niebezpiecznie na drogach.
Południowo-wschodnia Polska, no od, od Lublina po Podkarpackie siedem stopni, czyli ta wiosenna pogoda i, i ten, <laughs> no ale, ale <laughs> tak, ale to nie dwadzieścia siedem, tylko siedem.
Zepsuta przez ten śnieg z deszczem.
Górny, Dolny Śląsk od dwóch do czterech stopni, silny, porywisty wiatr. To jest ciekawe, bo ten wiatr czasami przynosi, zwłaszcza przy efekcie fenowym, przynosi ocieplenie. Ale tutaj on jednak potęguje wrażenie chłodu, stąd temperatura dwa, trzy, cztery stopnie.
Powinien rozgonić te chmury.
Powinien, ale czy rozgoni? Nie. W niedzielę dalej silny wiatr yy, i w poniedziałek już słabszy i w poniedziałek już się zacznie robić cieplej, dziesięć jedenaście stopni.
I potem kolejne dni do trzynastu, do wtorku. A potem znów chłodniej, tak?
A potem znowu.
Ale i ciśnienie jeszcze nam spadnie i... Yy, ach, już zosta- zostawmy tyle.
No, nie jest łaskawa dla nas ta temperatura i ta pogoda. Marek Horczyczak, bardzo dziękuję za te szczegóły.
Dziękuję bardzo.
Wracamy oczywiście do Państwa jutro o dwudziestej pierwszej, ale proszę pozostać z Polsat News. Wydarzenia wieczorne to już za chwilę. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.
Do zobaczenia.